No, zabrałem się w końcu za rozbiórkę mojego auta. Chyba ze trzy lata stał i czekał na swoją kolej. Po bombie się zawinąłem na latarni. Jakieś tam dziewięćdziesiąt na godzinę. Jak widać, troszeczkę się wygiął. A jeszcze w międzyczasie był krawężnik. No i dostał kołem w krawężnik, wygięła się zwrotnica, wygięła się piasta z przodu, wygięła się tylna piasta, wygięła się z tyłu wahacz się wygiął, koło sobie leży, ale o dziwo rama jest raczej prosta, no. Dokładnie to pomierzę, jak karoserię zdejmę. I z takich ciekawostek wstała podłoga. Jak widać, w środku wcale dużo miejsca nie zajęła ta latarnia. Deska się pogięła, wstała, fotele wyrwało do tyłu. Tutaj jest sobie fotel kierowcy. No, no i taka ciekawostka, że mimo tego drzwi nadal się po prostu otwierają i zamykają. I nie to tak, że żeby one się mm, po prostu nie zamykały. One się otwierają, o, się zamykają, tylko klamka się blokuje, nie wiem dlaczego. To chyba przez to, że troszeczkę są krzywe. Ciach. I zamknięte. Więc generalnie gdyby nie to, że nie ma miejsca na przednią szybę, to można by się pokusić o jeżdżenie takim smukłym samochodzikiem.